Siemano, witam was w kolejnym odcinku z poradników do Minecrafta. Dzisiaj wam pokażę najlepszy sposób, jak zoptymalizować waszego Minecrafta do maksimum i dzisiaj zainteresujemy się po prostu najnowszą wersją, jak to zrobić, co i jak. Zapraszam do odcinka. A więc tak, jak zwykle, jak się przyjęło na moich odcinkach, zapraszam was do pierwszej strony podanej w opisie. Jest to Fabric MC. Służy on do obsługi modów, które potem będziemy wykorzystywać do optymalizacji. Ja sobie pobiorę dzisiaj najnowszą wersję. Wybieramy wersję Minecrafta, możecie oczywiście innej używać, ale wtedy musicie też dla innej wersji te mody pobierać. Oczywiście pokażę wam, jak to robić, ale dobra, przechodzimy dalej. Instalujemy naszą wersję Fabrika. Jak widzicie, został nam pomyślnie zainstalowany. Jak klikniecie sobie tutaj w to, to macie wasz folder z modami. Jeżeli pominęliście niestety te kliknięcie, to wasz folder możecie znaleźć, wpisując w wyszukiwarce Windows procent AppData procent. Wchodzicie następnie w .minecraft, wchodzicie wtedy w folder mods i tutaj będziecie umieszczać nasze mody. A więc tak, następnym linkiem, który wam podałem w opisie, jest Sodium. Jest to mod, który pozwoli nam zoptymalizować naszego Minecrafta. Właśnie po to był nam silnik Fabric. Więc tak, wybieracie sobie tutaj download. Jeżeli macie inną wersję niż ja, to wybieracie po prostu tutaj inną wersję. Ja mam najnowszą, więc wybieram 1.21.4. I ważne to jest, żebyście wybrali tutaj mod loader Fabric, bo takiego pobraliśmy. Teraz tak, wchodzimy sobie w nasz folder z modami. Minecraft, mods i mamy nasz folder. Przeciągamy nasz pliczek tutaj. No i mamy w sumie wszystko gotowe. Jeżeli byście chcieli w przyszłości używać shaderów, to macie też takiego moda. Go tak w ten sam sposób pobieracie. Ja dzisiaj tego nie będę używał, bo nie jest nam to potrzebne. Więc tak, przechodzimy teraz do naszego Minecrafta. Jak widzicie, mamy naszego Fabric Loadera 1.21.4. Pozostaje nam tylko kliknąć graj. Wtedy pobiera nam się, wszystko przygotowywuje się. No. I jak widzicie, mamy naszego Sodiuma. Ale tak, jeżeli chcecie, to możecie wejść w single player. Tworzycie sobie nowy świat, przepuśćmy creative, new world.
Jak widzicie, wszystko wam działa, ale mamy jeszcze tutaj taką opcję, żeby zwiększyć pamięć RAM dla Minecrafta. Jak widzicie, pomimo super sprzętu może nam czasami wolno ładować. I jeżeli macie więcej pamięci RAM, to zapraszam was do następnej części. Jeżeli macie pamięć RAM równą, nie wiem, 4 giga, coś takiego, to nie polecam wam robić tego następnego kroku. Więc tak, wyłączamy naszego Minecrafta. Następnie wchodzimy znowu w launchera. Tutaj klikacie w instalację, wybieracie naszego Fabric Loadera. I teraz tak, klikacie w więcej opcji i ustawiacie tutaj większą wartość pamięci RAM. XMX, argument. Oczywiście XMX oznacza maksymalne, 8G oznacza 8 GB. Możecie jeszcze dodać argument XMS. Na przykład, nie wiem, ja w tym przypadku bym dał 4 GB, aby się upewnić, że Minecraft będzie miał 4 GB zawsze zapewnione. Tak, ogólnie używajcie tego w zależności od swojej pamięci RAM. Ogólnie 8 GB całkowicie wystarcza. W przypadku, gdy macie 32 GB RAMu, to myślę, że bez problemu możecie tak dawać. Jak macie 16, to jakieś, nie wiem, 4, 6 GB i tak dalej. To zależy od was, zależy, ile macie pamięci. Próbujcie, nie bójcie się, nic wam się nie stanie z komputerem ani ze sprzętem innym. Więc tak, odpalamy naszego Fabric Loadera znowu. Wchodzimy na nasz świat. Wiem ogólnie, że będziecie widzieć różnicę, bo świat już jest wygenerowany, ale jak widzicie, nawet nowe chunki, które się nam generują, generują się teraz strasznie szybciej. Nasz Minecraft ma o wiele więcej pamięci RAM dostępnej i już się tak nie dławi. Jak widzicie, czasami wyjdzie nawet po te 2-3 tysiące, więc naprawdę był mu potrzebny ten RAM. W opcjach możecie zmienić sobie chunki, ustawienia jakości, performance. Możecie sobie nawet ograniczyć FPS-y w tle. Wszystko zależy od tego, jak będziecie chcieli, żeby wasza gra działała. Jaki będziecie chcieli, żeby miała priorytet i tak dalej. Jak jeszcze zamieszczę wam za chwilę porównanie normalnej wersji Minecrafta z tą wersją, jak to działa, co i jak. Więc wyłączamy nasz VSync, aby nie limitować FPS-ów. Jak widzicie, mamy tyle FPS-ów. Weźmy sobie jakiś TNT.
Jak widzicie, nasze FPS nam nawet nie spadły poniżej 200. Jak się spojrzymy w podłogę, to mamy nawet 1700 FPS-ów. Zobaczmy teraz, jak to będzie na zwykłej wersji Minecrafta. A więc tak, mamy już odpalony zwykłego Minecrafta bez naszego moda optymalizacyjnego. Wchodzimy sobie na nasz wcześniej przygotowany świat. Jak widzicie, bez naszych ustawień, co dodaliśmy do naszego Minecrafta, mamy ledwo co 100 FPS-ów. Ale poczekajmy chwilę, aż nasz świat się właduje. Jak się spojrzymy w dół, to mamy 500 FPS-ów, więc 3 razy mniej tego, co mieliśmy. Zróbmy znowu nasz testowy wybuch. Jak widzicie, FPS nam spadły do 60-70. Ustawienia są te same, więc jak widzicie, warto pobrać naszego Sodiuma. Warto pozmieniać te kilka ustawień, żeby potem cieszyć się o wiele płynniejszą rozgrywką. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się też również spodobał, że nie było żadnych problemów z audio, z tłumaczeniem. Jakby co, to piszcie w komentarzach. Na razie.